Cześć widzowie, ja nazywam się Adek, witam was na kolejnym już odcinku z Farminga dwadzieścia dwa z serii Od zera do milionera, od zera. E, słuchajcie, co tutaj się pozmieniało? E, włączę wam na chwilę chudy, żebyście zobaczyli. Mamy sierpień, dziesięć tysięcy na koncie. Em, mamy, zobaczcie, tutaj palety już sobie rozstawiłem, mamy sałatę, mamy dwie palety truskawek, mamy tutaj w szklarni paletę pomidorów. E, tu sobie od razu troszkę spryskamy te. Tu się nam kaczki zbugowały. Dobra, spryskamy sobie trochę tą sałatę. E, słuchajcie, e, co tutaj się pozmieniało? E, kaczek nam, widzicie, przybyło już sporo, nie? Jajka też tutaj nam troszkę się zrobiły. Ale tutaj już pewnie widzieliście, za naszą bramą dzisiaj stoi wynajęty ciągnik, ponieważ dzisiaj będziemy... E, mm, o, włączy, zostawiłem go włączonego nawet, no to nic. E, dzisiaj, słuchajcie, będziemy e, cieli rzepak. Rzepak nam dojrzał. Pozmieniały mi się troszkę plany, za chwilę wam o tych planach opowiem. E, ale co? Ciągnik ZMAJ. Słuchajcie, dlaczego ZMAJ? E, ponieważ jest najtańszy, a ja nie mam pieniędzy, tak? Za wypożyczenie tego ciągnika zapłaciłem sześćset złotych bodajże zapłaciłem za wypożyczenie ciągnika. O, nawet ma inter-, interakcję. Panel I C. E, I zapłaciłem bodajże em, nie wiem, chyba sto złotych za header wypożyczenie? Czy sto pięćdziesiąt? W każdym bądź razie wyszło nam tam, wiecie, niewiele za to wszystko. A jednak, wiecie, mamy przynajmniej, nie musimy wołać nikogo na kontrakt. Teraz tak, myślałem sobie, żeby wziąć kogoś, kto nam to zetnie, ale posłuchajcie, e, niektórzy sobie życzyli na przykład osiem, dziewięć stówek, nie, za to, że nam przyjadą, zetną. No a osiem, dziewięć stów, no to wiecie, no to ja se mogę sam ściąć, e, tak naprawdę. I, i, i jeszcze, wiecie, e, s-, spróbować ciągnikiem sobie pojeździć tutaj, nie, na, na odcinku. E, co do tego rzepaku, wiecie, nie mam zielonego pojęcia, czy ja go będę sprzedawał. Sprawdzałem i tak, najlepsza cena na sprzedaż rzepaku to jest lipiec, nie? To jest lipiec, z tym, że... E, nie lipiec, listopad, przepraszam. E, z tym, że ja nie wiem, czy ja będę chciał go trzymać aż tak długo do listopada, bo ja nawet nie mam miejsca, żeby gdzie go trzymać, gdzie go magazynować, nie? Także nie wiem, zobaczymy. Mam małą przyczepkę, zobaczymy, ile tutaj nam tego rzepaku sypnie. Na chwilę obecną e, zmieniły się tu trochę plany i teraz zobaczcie, pokażę wam, zanim tu zacznę e, robić żniwa, to pokażę wam tutaj trochę, przejdę, e, podbiegnę.
Słuchajcie, tutaj miała stać stodoła na tym, na tej, na tym polu i yy, miało tu się roz... gospodarstwo. Ale pomyślałem sobie, że to pole odkupię od pana Bartosza, od którego teraz to pole wynajmuję, odkupię go od niego i tutaj kupię sobie pług i zobaczcie, tu mogę kawał jeszcze pola tu poszerzyć, aż do drogi. W tą stronę mogę kawał pola tutaj poszerzyć jeszcze, zobaczcie. Tutaj, aż do drogi. No zobaczcie, o ile poszerzę. No i zobaczcie, tutaj wszystko, ja te pole mogę tutaj poszerzyć, nie? Ja sobie po prostu tutaj kupię pług i ja sobie tutaj zrobię te pole naprawdę ogromne. E, I będę mógł sobie coś tutaj nawet i posiać, wiecie. E, po co mi mam kupować dodatkowe pole, jak ja z takiego jednego pola będę miał naprawdę spory, spory, spory yy, hektar, tak? Nie wiem, może hektar, może nawet więcej tu będzie, nie? E, Okej, dobra. E, zacznijmy, musisz rozłożyć, dobra? Aha, to się rozkłada tylko tak. Dobra, zacznijmy tutaj z tym kombajnem zabawę. E, słuchajcie, ile on tutaj ma... Yy, dobra, jedziemy. dziewięć na godzinę, osiem. Dobra, niech jedzie. No i co? I zobaczymy, ile on ma pojemności. Zapomniałem zobaczyć, ile on ma pojemności, powiem wam szczerze, ale chyba pięć procent to sto osiemdziesiąt, to trzy i pół by miał pojemności? Czekajcie, dziesięć procent jak będzie, to będzie ile? dziesięć procent to jest trzysta pięćdziesiąt litrów, to jest dziesięć procent. To trzy i pół, trzy i pół tysiąca litrów pojemności. O kurde, to nawet nie wiem, czy moja przyczepa tyle ma pojemności. To trzeba by było coś tu myśleć. No zobaczymy, zobaczymy, ile tu w ogóle wyjdzie tych kombajnów. Może tylko jeden wyjdzie, wiecie, to nie ma co tam jakby płakać na razie nad tym. No jak widzicie, dymi niesamowicie, kopci niesamowicie. Ładnie to wygląda, no ładnie tutaj zbiera. Zaraz przejdziemy do widoku kabiny. Tu sypie, kurzy się niesamowicie. Teksturka ładna zostaje. Akumulator na wierzchu. No wiecie, to jest jakaś tam radziecka produkcja, nie? To też nie ma co, wiecie, się spodziewać kokosów, nie? To wiecie tam. Ważne, że przynajmniej coś tutaj mogłem samemu sobie wypożyczyć już. Zobaczcie, nad lodóweczka jest na jakiś chłodny napoik po tym. Tu jakieś coś, te wskaźniki pokazują. No dobra, zobaczymy, no, słuchajcie. Ale tak jak mówię, no tu jest kawał pola, nie? Yy, a stodołę sobie postawimy w ogóle gdzie indziej, już mniej więcej mam, mam w ogóle mniej więcej takie pomysł, pomysł, gdzie rozwinę gospodarkę, ale to jeszcze na razie nie pomysł na teraz. No i co, no jak, jak widzicie, będziemy się tu fajnie rozwijać. Słuchajcie, przede wszystkim chciałem wam jeszcze też podziękować za za oglądalność, bo te pierwszy, drugi, trzeci odcinek tej, tego, tego, tej serii od zera, to tam były wyświetlenia, nie wiem, te trzy odcinki razem to chyba jest prawie dwa tysiące wyświetleń, jeden jest sześćset, drugi jest też sześćset, trzeci jest około pięćset, coś takiego. Także wiecie, no fajnie to poszło, dziękuję wam za to. Druga sprawa, jaką chciałbym zło- zrobić, to chciałbym wam złożyć życzenia, bo wy najprawdopodobniej będziecie ten odcinek oglądali przy, tuż przed świętami, e, przed, dlatego chciałbym wam serdeczne życzenia złożyć, te e, wigilijne, aby ten czas był bożonarodzeniowy, aby ten czas był czasem spędzonym z rodziną, w pokoju, w miłości, e, no i wszystkiego co dobre, tak? Wszystkiego co najlepsze, tak? Żebyście nie, nie, nie zapomnieli też o tym, że w całych tych świętach nie chodzi tylko o prezenty, ale chodzi też o, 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 o miłość, o rodzinę, o przyjaciół, o Boga i o wszystko, co, co ma wartość w naszym życiu. Tym bardziej, że wiecie, żyjemy w trudnych, takich ciężkich czasach, gdzie ludzie się kłócą, ludzie są gotowi sobie oczy wydrapać, zabijają się, czy to, czy to, czy to w rządzie, czy gdziekolwiek na ulicach. I dlatego niech ten czas będzie czasem takim naprawdę pokoju i, i, i radości, i wybaczenia. I tego sobie i wam życzę w te nadchodzące, nadchodzące święta, tak? Nie składam wam jeszcze życzeń sylwestrowych, ponieważ jeszcze przypuszczam, w Sylwestra będę tutaj, przed Sylwestrem jeszcze puszczę wam parę odcinków, także jeszcze zdążę wam złożyć życzenia. Ale w tym momencie dla tych, którzy są w Polsce, życzę wesołych świąt, a dla tych, którzy są tak jak ja gdzieś tam za granicą mnie oglądają, no to wiecie, Merry Christmas, nie? Że tak powiem. <laughs> Jak słyszycie, ja jeszcze jestem troszeczkę przeziębiony, ale już jest mi lepiej, już jest, już jest dużo lepiej. Jest dzisiaj, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest środa, kiedy to nagrywam. Także przed świętami jest dwudziesty pierwszy dzisiaj grudzień. Także nagrywam to trochę na bieżąco. <clears throat> Ja mam taką tradycję, że co roku przed świętami biorę sobie tydzień wolnego z pracy, żeby mieć właśnie różne rzeczy sobie poogarniać na spokojnie i tak dalej. W tym roku no wyszło troszkę inaczej, bo okazało się, że dopadło, dopadł mnie wirus, dopadło mnie choróbsko, miałem y, parę dni leżałem z gorączką czterdzieści jeden przecinek osiem stopni, prawie czterdzieści dwa stopnie gorączki miałem, także wiecie, no nie szło nagrywać. Chciałem, miałem taki plan, żeby nagrać, wiecie, odcinki na dwa trzy tygodnie do przodu, e, ale no nie dało się, nie? No sami wiecie, jak ktoś choruje mocno, no to Yy, jeszcze tym bardziej z gorączką taką, no to sami wiecie, że to po prostu jest ciężko, nie? Ciężko byłoby mi nawet, nawet oglądać ludzi, których ja subskrybuję, nie? Typu Baxi Games, czy, czy Mafia Solec, czy tam innych ludzi, wiecie, czy, czy nawet tam pozafarmingowe jakieś tam kanały, które subskrybuję. Ciężko byłoby, ciężko było mi nawet oglądać, bo tak naprawdę niewiele do mnie dochodziło przy takim, przy takiej temperaturze i gorączce, a co dopiero gdzieś nagrywać swoje odcinki, nie? Także nagrywam to jakby trochę na bieżąco, ale myślę, że damy radę. Dobra, słuchajcie, no tniemy ten rzepaczek. Powiem wam, nie jest tak źle. Z jednej strony chciałem, żeby go było dużo, z drugiej strony mam dwa i pół tysiąca litrów. No i powiem wam, może mi się to wszystko zmieści na jedną przyczepę. Jakby mi się to zmieściło na jedną przyczepę, no to powiem wam, to by było, to by było mega fantastycznie. No jeżeli nie, no to trudno, no spróbujemy dokupić jakąś przyczepę. Jest jedna opcja, tutaj y, taki gość, y, dogadałem się z nim, on ma taką przyczepę na sprzedaż, wiecie, on tam chciał chyba za nią czterysta złotych czy coś, ale to jest totalny, że tak powiem, złom, to jest tak pordzewiała przyczepa, tam nawet deski to są do wymiany, ale tylko tyle, żeby przetrzymać nasze zboże przez jakiś czas, no to byłaby akurat, nie? Byłaby wtedy akurat. No bo do listopada, wiecie, mamy sierpień, no do listopada niby nie jest daleko, nie? Bo jeżeli mam teraz sprzedać na przykład za dwa tysiące złotych za tysiąc litrów, a mogę sprzedać za trzy tysiące osiemset w listopadzie, no to wiecie, przy moim budżecie, który ja naprawdę muszę oszczędzać pieniądze, no to, to, to jest ogromna różnica, nie? Przy na trzech tysiącach litrów to ja mam sześć tysięcy złotych różnicy, nie? sześć tysięcy to sami wiecie, że to jest kupa kasy tutaj, gdzie samo wynajęcie kombajnu mnie siedemset czy tam osiemset złotych kosztowało, to sześć tysięcy to pomyślcie sobie, jaka to jest przepaść, nie? Także zaraz to sobie sprawdzimy. Zobaczcie, ścięliśmy to pole i zobaczcie, teraz pokażę wam dla przykładu, o ile większe by to pole było, gdybyśmy jeszcze tam, o tam jak widzicie, tam sobie oto to wszystko rozszerzyli, nie? Te pole docięli, nie? I tu po bokach, no to to, to jest, to jest po prostu przepaść jakaś, nie? Słuchajcie, rozkładamy to, wyłączamy sobie tutaj ten header, zgasimy na razie naszego zmaja. Mamy trzy tysiące sto sześćdziesiąt pięć. Pozwólcie, że sprawdzę, ile ma pojemności moja przyczepa. Eee, dwa tysiące osiemset, no to jest za mała. To potrzebujemy przyczepy większej. Mm, okej.
Dobra, kochani. Słuchajcie, ja zrobię tutaj cięcie, dzwonię do tego gościa od tamtej przyczepy i za chwilę widzimy się z powrotem, dobra? Dobra, słuchajcie, widzowie, yy, dzwoniłem do tego gościa, yy, będzie miał tą przyczepkę, a mówi do mnie tak, mówi, panie, w ostatnim momencie pan dzwonisz, bo okazało się, że to jest strażak z Ochotniczej Straży Pożarnej i mówi, już do, zawiózł ją tam, mówi, za remizę postawił, już ona miała iść do yy, deski do spalenia, a metalowa ta baza na, na złom. I mówi, w ostatnim momencie pan żeś dzwonił, nie? Mówię, dobra, mówię, to ile pan chcesz? On mówi do mnie cztery stówki, mówi, pójdzie i nie ma problemu. Nie? Mówię, mówi ten, tam za remizą stoi, zrobiłem mu tam blika, przelałem i słuchajcie, jadę, wezmę tą przyczepę. Tak jak mówię, to jest przyczepa, może pójdzie do renowacji, nie wiem, ale to powiem wam, to naprawdę jest złom. To, to jest już, wiecie, to, to, to jest tylko po to, żeby nie mam silosu i żeby gdzieś przechować nasze ten, ten nasz rzepak. No to będzie, wiecie, ona ma pojemności, on mówił około dwóch tysięcy litrów, mamy trzysta, mamy drugą przyczepę, która ma dwa tysiące osiemset, no to tam wszystko wrzucimy i na tym i będziemy mieli te dwa przyczepki, przykryjemy czymś je i niech sobie tak stoją, te dwa trzy miesiące przestoją tam i będzie spokój, nie? A w listopadzie po prostu zawieziemy je tam na pociągi, na ten skup na pociągach czy gdzieś i tam się sprzeda i będzie święty spokój z tym. Dobra, słuchajcie, on mówił tutaj gdzieś za remizą stoi. To czekaj tam, my chyba tędy wjedziemy jakoś. Tu może. On mówił, że gdzieś tutaj stoi ta przyczepa. On już ją przywiózł do tego. O, jest, dobra. Dobra. Czekaj, to podjedziemy od razu tutaj. Tak, no zaraz wam ją pokażę z bliska, no ale to wiecie, tu nie ma na co patrzeć, to jest to po prostu pożal się Boże, nie, z tą przyczepą, no ale przyda nam się i to, nie? Zobaczcie. No masakra, felgi to, to te felgi i to, to, to na złomie już by nie chcieli nawet, nie? Pewnie, nie? Ja się tylko zastanawiam, czy jak ja tu dwa tysiące litrów wsypię zboża, czy mi ten zaczep tu nie zardzewiały nie, nie strzeli, nie? To mnie tylko zastanawia, nie? Niby te deski, wiecie, no stare, ale nie widać, żeby luki miały. Mówił, że yy, taki tam proszkowy materiał czy coś, to ona nie przepuszcza, nie? No, no zobaczymy, nie? No, Zobaczymy, no zobaczymy. No na razie, słuchajcie, no koła się kręcą, no ale no to tylko tyle, nie? Te koła na tych ramach, to wiecie, bo to bez hamulców, bez niczego, to zwykła taka, wiecie. O. No straszna rdza, straszna rdza, ja się dziwię. Ja nie zdziwiłbym się, gdyby tego na złomie już nawet nie przyjęli, nie? Powiedzieli, panie, tu już nawet metalu nie ma, tylko sama, sama rdza, nie? No ale dobra, słuchajcie, no za cztery stówy nie ma co wybrzydzać. Może faktycznie uda się, nie wiem, kupić jakieś deski, powywalać te i ładnie jakoś tą rdzę może wypiaskować tutaj i coś zrobić z tą przyczepą w przyszłości. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. No na razie to powiem wam tragedia. No powiem wam, taka na przykład na, na belki wożenie czy na coś, to ona by nie była zła, powiem wam, ta przyczepa, nie? Czy coś przewieźć na ten, na razie cztery stówy, no to wiecie, to nie ma, nie ma źle, ale na przyszły, no tylko znowu, znowu widzicie, no jadę po drodze publicznej, ja nie mam świateł tutaj, nie? Na tej, na tej przyczepie, nie? No i to też jest, no. Można było też zaczep dorobić, żeby podczepić kolejną przyczepkę, też nie ma zaczepu tutaj, nie? No wiele do życzenia, no ale na gwałt, na szybko, na za cztery stówy można, wiecie, można tam, nie ma co wymyślać, słuchajcie. Jedziemy, yy, ładujemy tą, tą, ten rzepak, zwozimy sobie tutaj z powrotem, zaparkuję, biorę następną przyczepę, podjeżdżam, jadę z powrotem, oddaję kombajn i to by było na tyle w tym odcinku. Także jeszcze <clears throat> ze mną zostańcie chwilę. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. On mi mówił, że ona jest koło dwóch tysięcy ta przyczepa, ale pojemności litrów, ale te opony takie sparchniałe, nie? Aż druty widać momentami, jak ona się kręci. Ja cię pikole. Jakby mnie policjant zatrzymał, to dowód z przyczepy, no ale dowód z przyczepy zabrany, jak tu nawet dowodu rejestracyjnego nie ma, bo tu nawet tablicy nie ma ani świateł. <laughs> Jakby mnie zatrzymali i dali mi mandat z tysiąc złotych, to bym powiedział, panie, bierz ją razem z tym zbożem i tyle, nie? <laughs> Bierz ją razem z tym rzepakiem. <laughs> I tyle, odczepiłby tylko i zostawił to w lesie gdzieś. No. O, do drzewa była ta przyczepa dobra też, no. Tylko czy ja chcę się bawić w drzewo? Chyba nie. Dobra, słuchajcie. Zobaczymy, czy to nam nasypie. Ja pójdę, odpalę tylko tego zmaja. Będziesz sypał? Odpalony jest, czy nie? Poczekajcie. Nie, teraz odpalony.
Aha, to gdzieś źle stoimy w takim razie. Czekajcie. Wyładuj tutaj, kontrol I, no. O nie, czekajcie, czemu on... Czemu on nie ładuje na ten, na przyczepkę? Co jest z tą przyczepką? Czyżby ona się, czyżby on się zbugował? Czyżby coś się zbugowało? No czekajcie. Ja tu podjadę tym jeszcze raz. No tu wszystko powinno działać. Co to kurde? Dobra, jest, działa. Widzicie, trzeba było, trzeba było troszkę podjechać inaczej. No widocznie wiecie, coś tu jest nie tak, ale w każdym bądź razie najważniejsze, że działa, że się sypie. dwa tysiące nasypane. Dobra, jedziemy, zostawimy tą przyczepę, weźmiemy kolejną. No jak widzicie, na razie nic tutaj nie ucieka stąd. Wszystko jest dobrze. Także zobaczcie, o. Fajny rzepaczek. Dobra. No to lecimy. Wrócimy tutaj z kolejną przyczepą. Jednak ten zmaj, wiecie, coś tam ma widocznie nie tak zrobione z, z tym, coś tam się zbugowało może, albo po prostu może ta przyczepka tylko w jednym punkcie łapie. Najważniejsze jest to, że mi ten zaczep wytrzymuje tu, wiecie? Bo tego nie byłem pewien, <laughs> czy mi to wytrzyma. No ale wytrzymało, nie? No. Także słuchajcie, nie będę tam wycinał tego, że tam się pokręciłem trochę po tym, bo już chciałem w ogóle inną przyczepę tam przerywać odcinek, inną przyczepę brać, ale e, wszystko się, jak widzicie, ładnie ułożyło, także luz. Na razie nie będę tam wjeżdżał.
Na naszą gospę, tylko sobie tutaj to ładnie tutaj zostawię na trawie. O tutaj. Mam nadzieję tylko, że mi to przyczepa teraz nie pojedzie nie wiadomo gdzie, nie? Jak ja ją odczepię. Ale opony łyse, zobaczcie. Nie no, stój, stój, gdzie ty jedziesz? Ja nie mogę, nie? To przydałaby się jakaś cegłówka, nie? No to pojedzie <laughs> zaraz mi. No dobra, słuchajcie, niech to sobie tak stoi, no. Tak może nie pojedzie nigdzie, nie? Ja ten, ja <laughs> zaufam temu, ale no masakra, nie? <laughs> Na szczęście tutaj nikogo nie ma, żeby mi tego rzepaku nie zajumał, ale powiem wam, że no ciekawie, ciekawie się tutaj robi. Dobra, podłączymy tą przyczepkę i jedziemy jeszcze tą resztę tego rzepaku sobie odebrać. Tu nic nie jedzie. Wiecie, taka droga dojazdowa. Tu ktoś ma pole obok mnie, widzicie, ale chwasty takie narośnięte. Nie wiem, czy ktoś tego nie używa, czy nie robi. Takie le tutaj po lewej stronie widzicie? Jakieś tutaj takie wszystko zaniedbane. Masakra. Tam rzepak w, do, w oddali jeszcze niedojrzały, żółty. Też duże pole, nie? Może to kiedyś będzie nasze, ale to wiecie, to jeszcze kawał czasu, nie? No. Dobra, no widzicie, no nasza przyczepka to co innego, nie? Tutaj się nie ma o co martwić, nie? Ale tamta to dajżeż panie spokój, nie? No i słuchajcie, no co my tutaj zrobimy? No yy, będzie trzeba, yy, zanim w ogóle posiejemy, rozsiejemy tam wapno, zanim yy, rozsiejemy jakiś nawóz, trzeba będzie to pole powiększyć. Yy, potem przekultywować. Trochę roboty tu będzie, nie? Także zobaczymy. Dobra. Podjeżdżamy naszą przyczepą. Czy będą też takie same problemy, czy, czy raczej nie? Jak to jest? No widzicie, takie same problemy chyba są.
No. To jednak jest problem tego zmaja, to jednak nie jest problem przyczepy, tylko tego zmaja. Czekajcie, ja jakoś tak wtedy byłem blisko. Czy on teraz pójdzie? Nie. Może teraz? Też nie. No dobra, słuchajcie, ja już tu nie będę was męczył. Ja sobie tutaj jakoś tu podjadę, żeby to się sypało. Niech to nasypie rasa porządnie. I ten. No jak widzicie tu. No coś tu jest, coś, coś tu jest nie tak, słuchajcie. Dobra, w każdym bądź razie to by było na tyle. Ja kończę, ja sobie tutaj go opróżnię powolutku i oddam sobie tego zmaja do, do serwisu. Yy, no i tyle. I w takim razie do zobaczenia, do usłyszenia już w następnym odcineczku, a w następnym odcinku będziemy sobie na pewno te pole powiększać tutaj, także zapraszam Was. Zostawcie jakąś łapkę, jakieś subskrypcję, cokolwiek, jakąś reakcję. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, hej.